Matura próbna z wydawnictwa Nowa Era, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, poziom rozszerzony, zadanie otwarte, zadanie ósme, równanie trygonometryczne. Rozwiąż równanie. Mam sinusa w potędze trzeciej, sinusa x i kosinusa kwadrat, który mi tak jakby nie pasował tutaj do tego równania, ale bez większych problemów możemy tego kosinusa kwadrat zamienić na sinusa wzoru jedynkowego, czyli mam osiem sinus do potęgi trzeciej x plus cztery, jeden odjąć sinus kwadrat x, odjąć jeden i odjąć sześć sinus x równe zero. Czyli osiem sinus do potęgi trzeciej x plus cztery odjąć cztery sinusy kwadrat x, odjąć jeden i odjąć sześć sinus x równa się zero. osiem sinus do potęgi trzeciej x odjąć cztery sinus do kwadratu x, odjąć sześć sinus x, dodać trzy równe zero. Yy, mam równanie trzeciego stopnia. Mogę podstawić nową zmienną zamiast sinusa, jeżeli ktoś nie chce tego liczyć sinusem, czyli wtedy bym musiał podstawić sinus x równe t, pamiętając o tym, że t, czyli sinus, ma wartości od minus jeden do jeden. I otrzymuję wtedy równanie osiem t do potęgi trzeciej odjąć cztery t kwadrat odjąć sześć t plus trzy równe zero, równanie trzeciego stopnia wielomianowe, które mogę grupować lub mogę szukać pierwiastków tego wielomianu i potem robić to metodą dzielenia. Tak można to zrobić. Ja tego nie będę tak robił, ponieważ będę robił to metodą grupowania i na sinusach, a nie na zmiennej t. Ale jeżeli komuś wygodniej jest ze zmienną pomocniczą, czasami lepiej to widać, to oczywiście warto podstawić. Współczynniki przy kolejnych potęgach są proporcjonalne, to znaczy, że jeżeli podzielę cztery, minus cztery przez osiem ma minus jedną drugą i trzy przez minus sześć to też jest minus jedna druga, to skoro są proporcjonalne, to to się powinno dać grupować. Czyli wyłączam przednawias. Z pierwszej pary mogę wyłączyć cztery sinus kwadrat x, w nawiasie mam dwa sinus x odjąć jeden. Z drugiej pary mogę wyłączyć minus trzy, w nawiasie mam dwa sinus x odjąć jeden. No i mam ten sam czynnik dwa sinus x minus jeden do wyłączenia. dwa sinus x odjąć jeden i w nawiasie mam cztery sinus kwadrat x odjąć trzy równe zero. Postać iloczynowa równa zero to znaczy, że przynajmniej jeden z tych czynników jest równy zero, czyli dwa sinus x odjąć jeden równa się zero lub cztery sinus kwadrat x odjąć trzy równa się zero.
jeden na drugą stronę i dzielone przez dwa, czyli sinus x jest równe jedna druga. No to e, argument, dla którego sinus jest równy jedna druga, ten jeden z argumentów to jest pi szóstych. No i ze wzoru, e, korzystając ze wzorów ogólnych na rozwiązanie równania elementarnego sinus x równe a, oczywiście o ile a jest, czyli ta liczba jest od minus jeden do jeden, to jest x zero plus dwa k pi, czyli pi szóstych plus dwa k pi lub pi minus x zero, czyli pięć szóstych pi plus dwa k pi, gdzie k należy do całkowitych. I drugie równanie, tutaj mam, e, przenoszę trzy na drugą stronę i dzielę przez cztery, czyli sinus kwadrat x równa się trzy czwarte i po obustronnym spierwiastkowaniu sinus x jest pierwiastek z trzech przez dwa lub sinus x równa się minus pierwiastek z trzech przez dwa. I też obydwie liczby i pierwiastek z trzech przez dwa i minus pierwiastek z trzech przez dwa mieszczą się w przedziale od minus jeden do jeden, czyli nie są to równania sprzeczne. Tutaj x zero to jest pi trzecich, a tutaj x zero to jest minus pi trzecich, funkcja nieparzysta, czyli równanie ogólne x równa się pi trzecich plus dwa k pi lub minus pi minus x zero, czyli dwie trzecie pi plus dwa k pi lub x równa się minus pi trzecich plus dwa k pi lub x równa się pi minus x zero, czyli cztery trzecie pi plus dwa k pi, gdzie k należy do całkowitych. Bardzo często w zadaniach maturalnych pojawia się jeszcze, że tutaj jest podany jakiś przedział, na przykład od zera do dwóch pi. Podaj rozwiązania z przedziału od zera do dwa pi, wtedy jeszcze trzeba te rozwiązania podać. Tutaj mam tylko podać rozwiązania ogólne. Myślę, że taka odpowiedź wystarczy, aczkolwiek tutaj można by jeszcze próbować zrobić coś takiego. Pi trzecich i cztery trzecie pi, one się różnią o pi. E, czyli zamiast tych, tych dwóch na czerwono podkreślonych można by podać jedno. X równa się pi trzecich, ale plus k pi. I podobnie tutaj na zielono podkreślę dwie trzecie pi i minus pi trzecich, te y, minus pi trzecich i dwie trzecie pi też się różnią o pi. Czyli tak na zmianę będą raz jednego równania, rozwiązanie, raz drugiego rozwiązania, co pi. Czyli też mógłbym napisać na przykład dwie trzecie pi plus k pi. Czyli zamiast tych dwóch zielonych jedno i zamiast tych dwóch czerwonych też jedno. Ale to yy, myślę, że yy, zadanie byłoby uznane przy takim zapisie, jak tutaj jest.